Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku z serii Co w polu piszczy. Nazywam się Daniel Dąbrowski. Jesteśmy teraz na terenie poletek doświadczalnych Pomorskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Lubaniu. W tym materiale filmowym przedstawię Państwu krótką analizę dotyczącą odmian, dotyczącą agrotechniki oraz aktualnego stanu fitosanitarnego na terenie poletek doświadczalnych. Analizując warunki atmosferyczne, jakie obecnie panują na terenie północnego Pomorza, niestety nie są one zadowalające, podobnie jak w pozostałej części kraju. Niestety borykamy się już od kwietnia z deficytem wody. Analizując dane z naszych stacji meteorologicznych zlokalizowanych w Lubaniu, w miesiącu kwietniu spadło jedynie sześć i dwie dziesiąte milimetra opadu, natomiast w pierwszych dniach maja jest to łącznie około czterech milimetrów. Jest to ilość bardzo mała i powodująca niestety drastyczne spadki przyrostów roślin, szczególnie w przypadku gatunków zbóż jarych. Obecnie stoimy na, stoimy na poletkach doświadczalnych ze zbożami ozimymi. W tym miejscu rozpoczynają się doświadczenia z odmianami żyta ozimego. Doświadczenie zostało założone siódmego października ubiegłego roku. Obejmuje ono dziewiętnaście odmian, z tego dziesięć to są odmiany mieszańcowe, odmiany hybrydowe i pozostałe są to odmiany populacyjne. W dalszej części doświadczenia mamy założone poletka doświadczalne z odmianami pszenżyta. Są to dwadzieścia dwie odmiany, z czego cztery są to odmiany o typie półkarłowatym, czyli tak zwane odmiany krótkosłome. W dalszej części doświadczenia mamy też dwanaście odmian jęczmienia ozimego, z czego jedenaście są to odmiany wielorzędowe i jedna odmiana dwurzędowa. Wszystkie odmiany są w typie pastewnym. Jeśli chodzi o agrotechnikę, która była zastosowana w tym doświadczeniu, w kwestii regulacji zachwaszczenia było to prowadzone dwutorowo, mianowicie jesienią ubiegłego roku został zastosowany preparat, który ma, miał za zadanie zwalczenie chwastów jednoliściennych. Tu głównie były zastosowane substancje typu diflufenikan i flufenaset. I wiosną został zastosowany preparat na bazie tribenuronu metylowego. W kwestii ochrony fungicydowej zastosowaliśmy zabieg w pierwszym kolanku e, przeciwko mączniakowi prawdziwemu, e, przeciwko septoriozom e, w dawce jednego litra na hektar. Był to preparat, który składał się z substancji morfolinowych i triazolowych.
Analizując, proszę Państwa, fazy rozwojowe, większość przedstawionych tutaj w doświadczeniach roślin znajduje się w fazach B B C H od trzydziestu dwóch do trzydziestu siedmiu, czyli do początku wykształcania liścia flagowego. W tej fazie, proszę Państwa, tak jak widzimy tutaj na próbce żyta z doświadczenia, jest to odmiana populacyjna, jest znaczne porażenie, proszę Państwa, szkodnikami. Jednym z takich y, obecnej sytuacji najgroźniejszych jest y, skrzypionka zbożowa i skrzypionka y, błękitek. Na tej próbce widoczne są właśnie objawy żerowania y, postaci dorosłej tego szkodnika w postaci zdarcia miękiszu y, wzdłuż y, unerwienia blaszki liściowej. Jeśli chodzi, proszę Państwa, o szkodliwość tego gatunku, straty powodują zarówno osobniki, czyli chrząszcze dorosłe, jak i larwy. Jak wygląda biologia rozwoju tego szkodnika? Szkodnik, proszę Państwa, rozwija się przez cały okres wegetacyjny, zimuje postać dorosła, następnie dokonuje mniej więcej w drugiej połowie kwietnia tak zwanego żeru uzupełniającego. Następnie dochodzi do kopulacji i mniej więcej w początku maja rozwijają się już larwy tego szkodnika, które mają największe znaczenie gospodarcze i powodują najwyższe straty. Średnio szacuje się, że taka larwa w trakcie swojego żerowania potrafi zniszczyć nawet do trzech i pół centymetra kwadratowego liścia, co powoduje drastyczne obniżenie y, oczywiście procesu fotosyntezy, który prowadzi oczywiście do odżywiania ziarna, do jego prawidłowego y, wypełnienia. Dlatego właśnie tą postać się uważa za najgroźniejszą i powinna ona być przez rolnika e, bardzo szybko lustrowana i, e, i zwalczana. Proszę Państwa, w kwestii zwalczania tego typu szkodników obecnie na naszym rynku w większości zarejestrowane są preparaty, których substancjami czynnymi są pyretroidy. Najczęściej i najwyższą skuteczność w zwalczaniu skrzypionki zbożowej otrzymujemy przy użyciu preparatów, które w swoim składzie zawierają lambda-cyhalotrynę, deltametrynę e, lub alfa-cypermetrynę. Proszę Państwa, następnym z ważnych elementów ochrony plantacji zbóż we wszystkich gatunkach jest oczywiście zaplanowanie drugiego zabiegu fungicydowego, tak zwanego zabiegu T dwa, który ma za zadanie chronić liść flagowy, który jest de facto najważniejszym liściem w naszych oczywiście roślinach, który będzie decydował o późniejszym plonie. W przypadku poszczególnych gatunków zakres zwalczanych sprawców chorób jest różny. W przypadku pszenżyta ozimego, które, które mam za plecami, powinniśmy się skupić na takich patogenach jak przede wszystkim mączniak prawdziwy zbóż i, i traw, czyli takie Szare, watowate narośla, które znajdujemy na liściach, tak, pod nimi znajdują się z reguły nekrotyczne plamki, gdy zetrzemy to paznokciem. To jest symptom typowy właśnie obecności tego patogenu. Następnie oczywiście skupiamy się na septoriozach, septoriozie paskowanej liści, septoriozie plew, która powoduje najpierw przejaśnienia na blaszkach liściowych, następnie występowanie takich brązowych plam z charakterystycznymi czarnymi punktami. W przypadku pszenżyta, jak również pszenicy, oprócz mączniaka, oprócz septorioz, ważne są również choroby tak zwane D T R-ki, czyli brunatna plamistość liści. Tu objawy są nieco inne, nie mamy dużych rozrastających się plam chorobowych, tylko drobne plamki średnicy jednego do dwóch milimetrów z charakterystyczną taką żółtą, chlorotyczną obwódką. W przypadku żyta tu musimy się skupić przede wszystkim na dwóch ogniskach chorobowych, na dwóch patogenach, takich jak rdza brunatna, charakterystyczne drobne, rdzawe plamki rozsiane w różnych punktach blaszki liściowej i oczywiście rynchosporioza. Rynchosporioza to są duże plamki z takim szarym wnętrzem i brązową, ciemniejszą obwódką. W przypadku jęczmienia ozimego przede wszystkim musimy skupić się w tym momencie na dokończeniu zabezpieczenia plantacji przed mączniakiem prawdziwym. Podobnie jak w przypadku żyta zabezpieczamy tę plantację przed e, rynchosporiozą, podobne symptomy. Różnica w plamkach, w objawach jest taka, że w jęczmieniu mamy tą plamkę, to odcięcie e, jest dużo ciemniejsze. I tutaj wchodzą też komple-, też kompleks chorób tak zwanych pasiastości liści oraz plamistość siatkową, którą też musimy w tym gatunku monitorować i w razie potrzeby zwalczać. Analizując, proszę Państwa, zalecenia agrotechniczne, pamiętajmy, że ten deficyt wodny oraz w ubiegłych miesiącach mieliśmy też do czynienia i nadal odnotowujemy przymrozki, szczególnie przymrozki takie nocne. To powoduje często stres roślin, dlatego warto byłoby w tej fazie rozwojowej, nawet do fazy pierwszych ości, zabezpieczyć plantację w postaci zabiegu aminokwasowego. Można również zastosować oczywiście siarczan magnezu w dawce nawet do dziesięciu kilogramów na hektar i wszystkie te preparaty, które mają w swym składzie mangan. W tym materiale to już wszystko. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. W następnym odcinku przeanalizujemy sobie dobór zbóż jarych oraz zalecenia agrotechniczne i sytuację fitosanitarną.
A teraz zapraszam Państwa na wirtualny spacer po poletkach Porejestrowego Doświadczalnictwa Odmianowego w Lubaniu. Wszelkie niezbędne materiały dotyczące doboru odmian oraz listy odmian zalecanych znajdziecie Państwo w linku w opisie.